Chwała Panu Bogu. Tak jak brat Janek już wspomniał, dość długo świętujemy. Tak jak myśmy już zaczęli tam w grudniu i cały czas święta i święta. No ale dzięki Bogu, że Bóg daje ten czas, że możemy sobie odpocząć i nie pracować, że możemy mieć tą społeczność, możemy po prostu się spotykać, uwielbiać naszego Pana. Dużo żeśmy usłyszeli o naszym Panu Jezusie Chrystusie, o tym, że się narodził tam w Betlejem. Narodził się jako nasz Zbawiciel, nasz Pan. Tak jak brat Janek dzisiaj wspomniał właśnie, ważną rzeczą jest, żeby ten Pan Jezus mieszkał w naszym sercu. Żebyśmy mieli, żebyśmy mieli te bliskie relacje z naszym Panem i Zbawicielem, żeby On był realny w naszym życiu. I tak dużo też o tym rozmyślałem i może te miejsca, którymi będę się dzielił, były na pewno czytane, ale tak sobie myślałem, Pan Jezus taki malutki tam był, tam się urodził. Bóg się cały czas o Niego troszczył, nie dopuścił, żeby On zginął, gdy zginęło mnóstwo tam niewinnych dzieciątek. Cały czas Pan Jezus <clears throat> potem żył, uchodził od różnych, jakby powiedzieć, zagrożeń, które miały w Jego życiu, dopóki nie przyszedł czas, ale przyszedł czas, że wypełnił się Boży plan i jest naszym Panem, Zbawicielem, umarł za nasze grzechy. I teraz właśnie pragnę przeczytać, bo ten Pan Jezus żyje. On umarł, zmartwychwstał, żyje, jest w niebie po prawicy Bożej i będę czytał z Księgi Objawienia, ale najpierw przeczytam jedno miejsce z Ewangelii Jana, siedemnastego rozdziału, dwudziesty czwarty wiersz. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Pan Jezus modli się tutaj do swego Ojca i mówi, że On chce, aby ci, których mi dałeś, aby ci, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, którzy są Jego dziećmi, byli tam, gdzie ja jestem. On pragnie to, żeby Kościół Oblubienica był tam, gdzie Jezus Chrystus i aby oglądali tą chwałę, którą Pan Jezus ma. I właśnie teraz wróćmy do księgi, przejdźmy do Księgi Objawienia. To jest pierwszy rozdział, z pierwszego rozdziału będę czytał, ale Księga Objawienia. Jest to wizja, która była dana. I kto miał tą wizję? Widzimy, Jan był. To Jan, którym był uczniem Pana Jezusa Chrystusa, który należał do apostołów, który miał bardzo bliską relację z Panem Jezusem, który podczas wieczerzy wspierał się na piersi Pana Jezusa Chrystusa. I widzimy, on miał tą wizję. Kiedy miał? Podaje się, że wiek około dziewięćdziesiątego piątego roku naszej ery. Jan mógł mieć <clears throat> I było to gdzieś około sześćdziesiąt pięć lat po wstąpieniu Pana Jezusa Chrystusa do nieba. Gdzie miał tą wizję? Dowiadujemy się na wyspie Patmos, wiersz dziewiąty mówi. Ja, Jan, brat wasz, uczestnik ucisku w królestwie, cierpliwym wytrwaniu przy Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu zwiastowania Słowa Bożego i świadczenia o Jezusie. Tam był Jan, głosił Ewangelię i właśnie z powodu Ewangelii tam był zesłany na wyspę Patmos i na tej wyspie <clears throat> miał wizję. Jak tą wizję otrzymał? I w pierwszym wierszu dowiadujemy się objawienie Jana, czy wizja, objawienie Jezusa Chrystusa. Było to objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg. Bóg dał Jezusowi, Ojciec, objawienie, aby ukazać sługom swoim to, co ma się stać wkrótce. To też wyjawił on za pośrednictwem zesłanego anioła swojego słudze swemu Janowi. Widzimy to, Bóg dał Jezusowi. Celem było to, żeby sługom objawić, co się stanie. Za pośrednictwem anioła to objawienie czy wizja była dana Janowi. I teraz będę czytał dalej od dziesiątego wiersza. Widzimy, że Jan był na wyspie Patmos. I jakiego Jezusa Pan Jezus widział? Jakie były jego, Jan widział? Jakie były słowa Pana Jezusa? W dzień pański popadłem w zachwycenie i usłyszałem za sobą głos potężny, jakby głos trąby, który mówił. I tu już widzimy ten Pan Jezus, który był tam kiedyś na ziemi, tutaj jest już inny. Jan słyszy jego głos i mówi, że ten głos był jakby trąby, który mówił. To, co widzisz, zapis w księdze i wyślij do siedmiu zborów, do Efezu, do Smyrny, do Pergamonu, do Tiatry, do Sardes, do Filadelfii, do Laodycei. I obróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos, który mówił do mnie. A gdy się obróciłem, ujrzałem siedem złotych świeczników, a pośród tych świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, odzianego szatem od stóp długą, przepasanego przez pierś złotym pasem. Głowa zaś jego i włosy były lśniące jak śnieżno-biała wełna, a oczy jego jak płomień ognisty. Zobaczmy, jaki wspaniały jest tu opis naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest nie ten, jakby powiedzieć, już on nie wyglądał tak jak na ziemi, jak to dzieciątko, czy nawet jak chodził, ale to jest wspaniały Pan, odziany w szatę długą, przepasany przez pierś złotym pasem, głowa zaś jego i włosy lśniące, jak śnieżno-biała wełna, jego oczy jak płomień ognia, ognia, ognisty. Nogi jego podobne do mosiądzu w piecu rozżarzonego, głos jego zaś jak szum wielu wód. W prawej dłoni trzymał siedem gwiazd, a z ust jego wychodził obusieczny miecz i oblicze jego jaśniało jak słońce pełnym swoim blasku. Widzimy, tak wygląda nasz Pan Jezus, który jest teraz. Oblicze Jego jaśniało jak słońce w pełnym swoim blasku. To też, gdy ujrzałem Go, padłem do nóg Jego, jakby umarły. To mówi Jan. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł, nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni. I tu widzimy znów tego Pana Jezusa Chrystusa, Jego to miłość, Jego dobroć. Jan, zobaczmy, gdy zobaczył takiego Jezusa, którym wcześniej miał też styczność, aż się przeraził. Pisze, że padł jakby umarły na ziemię do nóg Jego. Ale gdy się odezwał ten głos, On położył na mnie swoją prawicę i rzekł, nie lękaj się. I znów ta miłość Jezusa dotknęła Jana. I Pan Jezus mówi, i żyjący, i żyjący, aha, pierwszy i ostatni, i żyjący, byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Napisz więc, co widziałeś i co jest i co się stanie potem. I tutaj właśnie jest obraz tego Pana Jezusa Chrystusa, jak wyglądał w swojej chwale. I taki jest nasz Pan. I w liście, i tu jeszcze dalej w objawieniu, jeszcze parę miejsc przeczytam, też jak pokazany jest Pan Jezus i kim On jest, jakie ma atrybuty. I rozdział szósty Księgi Objawienia, piętnaście siedemnaście. I wszyscy królowie ziemi, i możnowładcy, i wodzowie, i bogacze, i mocarze, i wszyscy niewolnicy wolni ukryli się w jaskiniach i skałach górskich. I mówili do gór i do skał, padnijcie na nas, zakryjcie nas przed obliczem tego, który siedzi na tronie, i przed gniewem baranka, albowiem nastał ów wielki dzień gniewu, któż się może ostać? I tu widzimy Jezusa jako sędziego. Ale pragnę jeszcze przeczytać do tego miejsca Dzieje Apostolskie, dziesiąty rozdział. Dzieje Apostolskie, dziesiąty rozdział, wiersz czterdziesty drugi.
Przykazał nam, to mówi Piotr, też, abyśmy ludowi głosili i składali świadectwo, że, je, że On, Jezus, jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. Tu już Piotr mówi, że Pan Jezus jest sędzią żywych i umarłych. I tutaj widzimy w tym objawieniu, <clears throat> w rozdziale, którym czytałem, szóstym, tam już pokazany jest Jezus, który będzie sądził. Właśnie tych po prostu, On będzie sądził i żywych, i umarłych. Tu jest pokazany jako sędzia. Następne miejsce, objawienie pięć, jeden do czternastu. Tu jest też pokazany obraz Jezusa Chrystusa. I widziałem prawej dłoni Jego, który siedział na tronie, księgę zapisaną wewnątrz i zewnątrz, zapieczętowaną siedmioma pieczęciami. Widziałem też anioła potężnego, który wydał, wołał głosem donośnym: któż jest godny otworzyć księgę i zerwać jej pieczęcie? I nikt na niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią nie mógł otworzyć księgi, ani do niej wejrzeć. I płakałem bardzo, że nie znalazł się nikt godny otworzyć księgę, ani do niej wejrzeć. A jeden ze starców rzekł do mnie: nie płacz, zwyciężył lew z pokolenia Judy, korzeń Dawidowy, i może otworzyć księgę i zerwać siedem pieczęci. I tu jest mowa o Panu Jezusie Chrystusie, tym, który jest zwycięzcą. Jest nazwany lwem z pokolenia Judy. Lew to pokazuje symbol, jest jakby powiedzieć symbolem i władzy, i mocy. I taki jest nasz Pan Jezus. I widziałem pośrodku, pośrodku między tronem a czterema postaciami i pośród starców stojących baranka, jakby zabitego, który miał siedem rogów i siedmioro oczu, a to jest siedem duchów Bożych zesłanych na całą ziemię. I przystąpił i wziął księgę z prawej ręki tego, który siedział na tronie. A gdy ją wziął, upadły przed barankiem cztery postacie i dwudziestu czterech starców, i każdy z nich miał harfę i złotą czaszę pełną wonności. Są to modlitwy świętych. I tu widzimy Jezus pokazany jako baranek, ten, który był goden dzień przyjść przed tron, wziąć tą księgę i właśnie dokonać tego, co jeszcze jest przed nami, a więc sądu Bożego. I tu, gdy to uczynił, starcy wzięli czaszy, oddali chwałę Bogu i zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia, i języka, i ludu, i narodu, i uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski, kapłanów, i będą królować na ziemi. I tutaj widzimy Pan Jezus, co On uczynił, że On jest tym, który był na ziemi, tam się urodził, ale został zabity i to celem było to, że odkupił dla Boga Ojca swoją krwią ludzi z każdego imienia, <clears throat> plemienia, języka i ludu i narodu i uczynił ich rodem królewskim, kapłanami i będą królować na ziemi. A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokoło tronu i postaci i starców, a liczba ich wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy. I mówili głosem donośnym: godzien jest baranek zabity wziąć moc, bogactwo i mądrość i siłę, i cześć i chwałę i błogosławieństwo. Zobaczmy, to wszystko należy się do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ten, który jest tam w niebie, jest w chwale. On w końcu dokona sądów nad bezbożnym, bezbożną ziemią i On może tylko to uczynić. I on, dla Niego się należy wszystko. Moc, chwała, błogosławieństwo na wieki wieków. Izajasza Księga, dziewiąty rozdział. Dziewiąty rozdział, wiersz piąty i szósty. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwią go cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Potężna będzie władza i pokój bez końca na tronie Dawida i jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości, odtąd aż na wieki. Dokona tego żarliwość Pana zastępców. I tu też była mowa o naszym Panu Jezusie Chrystusie, który jest cudownym doradcą, Bogiem mocnym, Książę pokoju. Objawienie, siedemnasty rozdział. siedemnasty rozdział, czternasty wiersz. Będą też walczyć z barankiem, lecz baranek ich zwycięży, bo on jest Panem panów, Królem królów, a z nim są ci, którzy są powołani, wybrani oraz wierni. I tu znów widzimy, o, kim jest baranek. Baranek, o którym żeśmy wcześniej czytali, ale jest także nazwany Panem Panów i Królem Królów. I dziewiętnaście szesnaście. dziewiętnaście szesnaście jest napisane: na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów. I w pierwszym rozdziale objawienia, pierwsze objawienie jeden pięć. Od Jezusa Chrystusa, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych, władcą nad królami ziemskimi.
Jemu niech, Jemu, który nas miłuje, który nas wyzwolił z naszych grzechów przez swoją krew. Dobrze, ale tu mi chodziło właśnie o to, że Pan Jezus jest władcą nad królami ziemskimi. Może tu na ziemi ludzie myślą, że są bogami, może są, uważają się za najważniejszych, ale to jest nieprawda, bo Jezus jest władcą nad nimi. To Bóg dopuszcza, że ten czy ten król czy władca panuje i króluje, ale przyjdzie taki czas, że każdy stanie przed naszym Panem, Panem i Królem Królów, aby mógł dać pokłon. Dobrze jest, jak ktoś zawczasu odda pokłon Panu Jezusowi i do Niego przyjdzie w pokorze. Ale jak ktoś nie przyjdzie, to też musi stanąć przed naszym Panem, Królem Królów. Yy, Objawienie, dziewiętnasty rozdział, jedenaście trzynaście. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazwany jest wierny, prawdziwy, gdyż sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Oczy zaś jego jak płomienie ognia, a na głowie jego liczne diademy. Imię swoje miał wypisane, lecz nie znał go nikt, tylko on sam. A przyodziany był szatę zmoczoną we krwi. Imię zaś jego brzmi Słowo Boże. I następne miejsce pokazuje nam <clears throat> Pana Jezusa Chrystusa. I następne imię nazwane jest Słowem Bożym. I widzimy, że się charakteryzuje on tym, że jest wiernym, prawdziwym, sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. W Księdze Objawienia jeszcze w dwudziestym pierwszym rozdziale i wierszu szóstym jest napisane: I rzekł do mnie, stało się, jam jest alfa i omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody życia. Jezus jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Jezus rozpoczął wszystko i Jezus dokończy dzieło, które jest przed Nim. <clears throat> On dokona wszystkiego. W dwudziestym pierwszym rozdziale, dwudziesty drugi wiersz i dwudziesty do dwudziestego czwartego. Lecz świątyni w nim nie widziałem, albowiem Pan Bóg Wszechmogący jest jego światłem oraz baranek. Miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły i oświeca, oświetla je bowiem chwała Boża, a lampą jego jest baranek. Lampą jego jest baranek. Jezus tu znowu jest określony, czy, no, określony jako lampa, światłość, lampa. I wiersz dwadzieścia dwa, cztery, pięć. I oglądać będą Jego oblicze, imię Jego będzie na ich czołach. I nocy będzie, i nie będą już potrzebowali światła lampy, ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie świecił i panować będą na wieki wieków. I tu znów widzimy, że tam w przyszłości już nie będzie potrzeba jakiejś światłości, ale Bóg będzie światłem. Bóg będzie światłem, Bóg będzie lampą. I myślę, że bardzo ważną rzeczą jest, abyśmy sobie uświadomili, jaki jest teraz Pan Jezus. Księga Objawienia właśnie nam pokazuje Jezusa w całej swojej pełni, w całej swojej chwale. Pokazuje Go jako baranka, jako zwycięzcę. Pokazuje to, co On uczynił, ale On także jest pokazany jako sędzia, jako Pan Panów, Król Królów, jako władca. On jest tym mścicielem krwi, który przyjdzie i swego czasu dokona gniewu Bożego, który przyjdzie na całą ziemię. Jest pokazany także lampą i On będzie świecił. On będzie w wieczności w Królestwie razem ze swoją oblubienicą i tam będziemy razem z Nim żyć na wieki. Miejmy ten obraz Pana Jezusa, jaki On jest teraz i żyjmy dla Niego, aby sprawić Mu podobanie. Amen.